Witam na kanale Mroczne Wizje. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam kilka prawdziwych historii paranormalnych. Zapraszam do słuchania i oglądania. Dom mojej babci znajduje się na przedwojennej granicy Polski z Niemcami. Jak miałam gdzieś trzy lata, poszłam z moją babcią na spacer do lasu. Na drodze widziałam małą dziewczynkę i chłopca w porwanych ciuchach. Nie pamiętam tego, ale babcia mi to opowiadała. Ostatnio, kiedy byłam u babci, stwierdziłam, że pójdę z moim czteroletnim bratem do lasu, aby pozbierać jagody do ciasta. Mój brat stał na drodze w lesie i z kimś rozmawiał. Myślałam, że znalazł jakiegoś ptaka czy coś i to kompletnie zbyłam. Po chwili on zaczął płakać i mówić, że nie chce tu być i się boi. W domu powiedział o tym, że widział dziewczynkę i chłopca, a ta dziewczynka opowiadała mu o śmierci oraz o tym, że została uduszona. Moi rodzice zaczęli chodzić z nim po księżach, psychologach i chyba nawet egzorcystach, bo bali się, że skoro to mogła być jakaś dusza, to mogła go opętać. Jak ostatnio odwiedziłam moją prababcię, która całe życie mieszkała w domu mojej babci. Powiedziałam jej o moim bracie, a ona zaczęła opowiadać o tym, że wiele jej sąsiadów słyszało w tym lesie śmiechy i płacze dzieci. Niektórzy opowiadali o tym, że kiedyś przed wojną jakiś facet utopił całą swoją rodzinę, aby nie doświadczyli wojny. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Mało prawdopodobne jest to, że mój brat żartował, bo mija już chyba rok od tego zdarzenia, a on dalej ma stany lękowe. Czy dzieci naprawdę widzą zmarłych? Po śmierci mojej mamy sąsiadka zadzwoniła, że woda leje się jej z kwiatów na parapecie na balkon. Piasek w donicach był suchy jak wióry. Tylko ja miałam klucze do mieszkania. Deszcz nie padał od dwóch, trzech tygodni. Innym razem, kiedy byłam w mieszkaniu, usłyszałam donośnie pukanie do drzwi. Inna sąsiadka przyszła poprosić o ściszenie telewizora, bo na całej klatce schodowej słychać. Mama zawsze oglądała głośno telewizję. W trakcie mojego pobytu w mieszkaniu był on odłączony od prądu. Nie używałam go, nie oglądam telewizji. W noc, w która mama zmarła, ze ściany u jej brata domu wyrwany został kołek. Był to metalowy, konkretny kołek przywieziony do solidnej ściany. Wisiał na nim bardzo ciężki obraz. Obraz wisiał na dwóch takich kołkach. Potem już na ukos na jednym.
Innego razu podłoga u wejściu do mojego pokoju zaskrzeczała. Stare panele skrzypiały zawsze, gdy ktoś po nich chodził. A pies wyskoczył przerażony z kojca. Sama się przestraszyłam. Resztę wieczoru pies nie opuszczał mnie na krok. Chodził przy mnie na długość ogona. Postscriptum, jestem ateistką. Mama zapiła się na śmierć po samobójstwie taty. Byłam kiedyś nad wodą, strzeżona plaża, wszystko jak należy. Do ratowników podeszło rodzeństwo w wieku około lat kilkunastu. Bliscy płaczu opowiadają ratownikom, że bawili się w wodzie z jeszcze jednym bratem, a ten zniknął pod wodą, no i tak już go nie ma od paru minut. Szybka akcja. Rodzeństwo pokazało, w którym miejscu mniej więcej się to wydarzyło. Ratownicy dają nura, pogotowie powiadomione. Po kilku minutach odnalazł się. Nieprzytomnego przetransportowano na brzeg i rozpoczęła się resuscytacja. Brat podchodzi do ratownika i mówi: wszystko okej, tylko to nie jest nasz brat. Szczęściarza udało się uratować. Brat został odnaleziony niestety o wiele później. Jemu już nie można było pomóc. Ogólnie wychowałam się w lesie. Od dzieciaka jeździłam na obozy. Las mam jakieś dwieście metrów obok domu. Często chodzę tam na długie spacery. Znam okolice na pamięć. Spacerowanie lub bieganie nocą w lesie nie było nigdy dla mnie problemem. Któregoś razu poszłam na dłuższe wyjście. Ciemno jak w trumnie, szłam sobie z nową latarką. Słuchałam muzyki i gadałam przez telefon. Jakiś czas później doszłam do okolicy opuszczonego szpitala. Bardzo stary budynek, w bezpośredniej odległości bunkra. Będąc mniej więcej w połowie odległości między dwoma konstrukcjami, usłyszałam szmery w lesie po mojej prawej stronie. Myśląc, że to sarenki lub dziki, mamy ich dużo w okolicy, poświeciłam tam latarką. W tym momencie zobaczyłam dwie postacie. Jakoś sto pięćdziesiąt centymetrów wzrostu. Chuda postura, świecące czerwone oczy i to, co najdziwniejsze, nogi wygięte w drugą stronę, coś jak ludzkie kolana, ale na odwrót. Jedna z postaci patrzyła na mnie i się nie ruszała. Odległość między nami wynosiła jakieś piętnaście metrów. Jeszcze nigdy tak nie zwiewałam z lasu. Chyba pobiłam życiówkę. Wszyscy mówią, że to były po prostu zwierzęta. Jednak ja miałam chwilkę na przyjrzenie się i miałam latarkę. Dodatkowej schizy dodaje samo miejsce między byłym psychiatrykiem a bunkrem. Chodzić po ziemi zasłanej trupami z okolic drugiej wojny światowej.